Najchętniej organizujemy nasze wyjazdy sami. Daje nam to największą frajdę i łudzimy się, że również wychodzi najtaniej. W każdym razie na pewno nie najdrożej. Tym razem spędziliśmy tydzień we Włoszech za 1300 zł na osobę plus wyżywienie. Byliśmy w średniowiecznym miasteczku Bracciano. Bracciano znajduje się około 50 km od Rzymu. Nad miastem góruje wspaniały XV-wieczny zamek, a co kilka kroków natykamy się na klimatyczne knajpki i bary z winem. Bracciano leży nad brzegiem pięknego wulkanicznego jeziora, czyli takiego, które powstało w kraterze wygasłego wulkanu. Miasteczko słynie ze swojej urody i kilku ślubów znanych par, które się tutaj odbyły. Zapraszamy do obejrzenia, jak zorganizowaliśmy nasz wyjazd. Zaczęliśmy od wyszukiwarki lotów. Na tej stronie zorientowaliśmy się jedynie wstępnie, na jakich kierunkach znajdziemy tanie połączenia lotnicze. Jako miejsce wylotu mogliśmy wybrać dowolne lotnisko w Polsce. My jednak wiedzieliśmy, że chcemy lecieć z Katowic, bo tak nam było wygodniej ze względu na psa. Natomiast było nam wszystko jedno dokąd, byle było w miarę ciepło. I jeżeli chodzi o termin, to wiedzieliśmy, że z grubsza chcemy lecieć w okolicach Wielkanocy. Wyszukiwarka wyświetliła nam różne propozycje posortowane pod względem popularności. Nas oczywiście bardziej interesowała cena. I tak zobaczyliśmy, że najtańszy ciepły kierunek to Grecja, potem Włochy, dalej Hiszpania, Cypr, ale tutaj już ceny były coraz wyższe. Zaciekawił nas najbardziej ten włoski kierunek. I tu nie interesowała nas ani cena, ani termin, a jedynie to, który przewoźnik oferuje przeloty z Katowic do Rzymu. I był to Wizz Air, więc w tym momencie już przeszliśmy na stronę tych linii lotniczych. Na stronie przewoźnika czeka na nas poważne zadanie. Postaramy się wybrać i zabukować lot. Zaczynamy od wpisania wybranego miejsca wylotu i celu podróży. Wskazujemy daty, my zostaniemy przy tym naszym wielkanocnym terminie, ale te daty będziemy jeszcze na późniejszym etapie modyfikować. Natomiast liczbę pasażerów już teraz podamy dokładnie. Klikamy szukaj i chwilę czekamy.
Widzimy, że w naszej wskazanej dacie 29 marca przewoźnik zaproponował nam przelot za 559 zł, ewentualnie 510, jeżeli posiadamy kartę Wizz Discount Club. My taką kartę posiadamy, więc będziemy sobie patrzeć na te oferty w ostatniej kolumnie. Natomiast 510 zł to kompletnie nie jest oferta, która nas interesuje. Dlatego zobaczymy sobie, jak wyglądają ceny w poszczególnych dniach. I tutaj widzimy, że 31 marca, czyli w pierwszy dzień Wielkanocy, cena jest dużo niższa. Klikamy, zobaczmy ile. Okazuje się, że możemy lecieć o 14:15 z Katowic za 130 zł. Dużo lepiej. I sprawdźmy jeszcze powrót, jak może to wyglądać. Widzimy, że tutaj 6 kwietnia jest niska cena. Wybieramy sobie ten dzień. Do Krakowa za 110 zł albo do Katowic za 100. Wybieramy sobie te loty, które nam odpowiadają. My planujemy podróż z bagażem podręcznym, więc wybieramy najtańszą opcję. I w drugą stronę podobnie, powrót do Katowic. Wyświetla nam się podsumowanie. Ostateczna cena za nasz przelot w obie strony dla dwóch osób to 460 zł, o ile oczywiście nie dobierzemy dodatkowych usług. W ten sposób na 10 dni przed wyjazdem kupiliśmy bilety do Włoch w cenie niższej niż przejazd z Warszawy do Sopotu pociągiem Pendolino. No to teraz o miejscu. Nie za bardzo chcieliśmy spędzić cały tydzień w Rzymie, choć oczywiście jest to miasto, w którym można spędzić wiele dni i się nie nudzić. Nam jednak marzył się spokój, słońce i raczej kontakt z przyrodą niż z miastem. Popytaliśmy wśród znajomych i na grupach podróżniczych na Facebooku, których jest cała masa, gdzie można fajnie wypocząć i dojechać pociągiem. I dostaliśmy wiele ciekawych poleceń. W ten sposób na naszą listę trafiły takie miejscowości jak Gaeta, Anzio z Nettuno, Lido di Ostia, Ladispoli, Bracciano, Frascati czy Tivoli. Jak już wiecie, wybraliśmy Bracciano. Poczytaliśmy blogi, przejrzeliśmy oferty na Bookingu i znaleźliśmy wysoko oceniony apartament na 8,8 w dobrej cenie. Nie bez znaczenia było także jezioro w kraterze wulkanu. Nigdy wcześniej nie widzieliśmy niczego takiego i byliśmy po prostu ciekawi. Wybrany apartament mieścił się w jednym z typowych kamiennych domów, które pewnie dobrze pamiętały poprzednie wieki. Sądząc jednak po zdjęciach i opiniach, był ładnie odnowiony i dobrze wyposażony. Kosztował nas 1800 zł. Miał ogromne i, jak się okazało, bardzo wygodne łóżko. W apartamencie znajdowała się też dobrze wyposażona kuchnia, miejsce do jedzenia, kanapa do wypoczynku, mały telewizor, ale też pralka i zmywarka. W łazience nie zabrakło podstawowych kosmetyków i suszarki oraz kilku półek na nasze własne drobiazgi.
Zanim jednak dokonaliśmy rezerwacji, upewniliśmy się, że damy radę dojechać z Rzymu do Bracciano wieczorem w niedzielę wielkanocną. Rozkład jazdy i ceny biletów można sprawdzić na stronie włoskich kolei trenitalia.com. Okazało się, że pociągi jeżdżą dosyć często, podróż trwa godzinę, a bilet na przejazd kosztuje 3 euro i 60 eurocentów. Mam ogromną słabość do pociągów, uwielbiam nimi jeździć, więc była to dla mnie dodatkowa atrakcja. Do jeżdżenia pociągiem będziemy zresztą jeszcze wracać w tym filmie. Jezioro Bracciano, czyli Lago di Bracciano, leży we włoskim regionie Lacjum, 40 km na północny zachód od Rzymu. Jest to drugie co do wielkości jezioro w regionie, po jeziorze Bolsena i jedno z głównych jezior we Włoszech. Jego okrągły obwód wynosi około 32 km. Kryształowo czysta woda pochodzi z deszczów padających na otaczające jezioro Góry Sabatyńskie oraz, co ciekawe, z podziemnych gorących źródeł. Z jeziora wypływa rzeka Arone, która uchodzi do pobliskiego Morza Tyreńskiego. Trzy miasta leżą nad jeziorem: Bracciano, Anguillara Sabazia i Trevignano Romano. Bracciano to małe miasteczko. Słynie z jeziora oraz ze świetnie zachowanego średniowiecznego zamczyska Castello Orsini Odescalchi, które było gospodarzem wielu niezwykłych wydarzeń na przestrzeni historii i czasów współczesnych. Najładniejsza część miasteczka Bracciano znajduje się w bezpośredniej bliskości zamku. Jest to faktycznie wspaniale zachowana zabudowa z dawnych czasów. Koślawe, nabudowane na sobie domy, pomiędzy którymi wiją się wąskie uliczki o często zaskakującym przebiegu. Co chwilę trafiamy na małe knajpki, kameralne podwórka i wąskie schody łączące ze sobą uliczki w różnych częściach miasta. Bracciano w 100% odpowiada wyobrażeniom o typowym średniowiecznym podzamczu. Choć ta najładniejsza część jest bardzo malutka i można ją spokojnie zwiedzić podczas jednodniowej wycieczki. Zamek, czyli Castello Orsini Odescalchi, znajduje się na szczycie wzniesienia na południowym brzegu jeziora. Został zbudowany w XV wieku i łączy w sobie funkcję wojskową i cywilną. Podobno jest jednym z największych i najlepiej utrzymanych zamków we Włoszech. Mieści się w nim również muzeum, jest udostępniany do zwiedzania, koszt biletu to 10 euro. W swojej najnowszej historii zamek był gospodarzem kilku głośnych ślubów, w tym ślubu Toma Cruise'a i Katie Holmes. Najwcześniejsza historia zamku wiąże się z jedną z licznych zbudowanych w X wieku wież obronnych przed atakami Saracenów. Ród Orsini wszedł w posiadanie tego terenu w XIII wieku, które to włości potem stały się własnością papieską, by w XV wieku powrócić jako lenno do jednej z gałęzi rodziny Orsini. Wówczas miasteczko rozkwitło. Budowę zamku rozpoczął Napoleone Orsini w 1470 roku. W Polsce w tym czasie rządził Kazimierz Jagiellończyk, syn Władysława Jagiełły. Zamek był świadkiem wielu zawirowań włoskiej historii z silnym wątkiem papieskim. Nie będziemy się jednak nad tym rozwodzić, choć niewątpliwie były to fascynujące wydarzenia. W samej końcówce XVII wieku zamek został sprzedany rodzinie Odescalchi, która posiada go do dziś.
Castello jest jednym z najbardziej godnych uwagi przykładów renesansowej architektury wojskowej we Włoszech. Muzeum mieszczące się w zamku posiada cenne dzieła sztuki z okresu późnego średniowiecza i kolejnych lat. Ponad 6 wieków panowania papieży i królów złożyło się na imponujące zbiory dawnej broni, mebli, obrazów, książek, rękopisów, fresków i dekoracji. Wychodząc z zamku i idąc cały czas w dół, dotrzemy nad jezioro. Zajmie to około 10 minut. W ciągu ostatnich kilku lat jezioro i jego otoczenie zostały objęte dalszą ochroną poprzez utworzenie specjalnego parku. Woda z tej okolicy była transportowana do Rzymu przez zbudowany już w I wieku akwedukt Aqua Traiana. Akwedukt został odrestaurowany w XVII wieku przez papieża Pawła V, doprowadzając wodę do obszaru Trastevere w Rzymie, czyli po polsku do Zatybrza. Co natomiast mocno nas rozczarowało, to brak infrastruktury dla spacerowiczów poza miasteczkiem. Zwiedzanie terenu wokół, poza jeziorem, kompletnie nie ma sensu bez samochodu lub roweru. Dla pieszych jest to bardzo nieprzyjazna i mało interesująca okolica. Brakuje ścieżek czy choćby chodnika wzdłuż drogi wokół jeziora, a brzegi poza tymi w bezpośrednim sąsiedztwie Bracciano są zajęte przez prywatnych właścicieli i przez to niedostępne dla turystów. Do miasta można dojechać koleją, ale nie z dworca Termini, który jest centralnym i najbardziej znanym portem kolejowym Rzymu, tylko z dworca Ostiense. Linia przechodzi przez Zatybrze, okolice Watykanu i dalej kieruje się na północny zachód. Podróż trwa niecałą godzinę. I właśnie, ponieważ Bracciano po paru dniach zrobiło się już trochę nudno, uznaliśmy, że nadszedł czas, żeby wybrać się na wycieczkę do Rzymu. Bilety na pociąg można kupić w automatach, których jest wszędzie pełno. Musimy tylko wpisać, gdzie chcemy jechać i w ile osób. Ale kupując w automacie bilety jednorazowe, zapłacilibyśmy za dwie osoby 14 euro 40 eurocentów za przejazd do Rzymu i z powrotem. Tymczasem w barze na stacji można kupić bilety jednodniowe, które obejmują dowolną liczbę przejazdów pociągami w danej strefie i komunikacją miejską w Rzymie. Koszt takiego biletu dla jednej osoby to 8 euro. Trzeba tylko pamiętać, żeby taki bilet skasować. Jest ważny do 23:59 w danym dniu. Cena tego biletu zależy od liczby stref, po których będziemy się poruszać.
Dokładny wykaz biletów i wszystkie ceny znajdziemy na włoskiej stronie Atac Roma IT. Ja się może przełączę na wersję angielską. Bez problemu znajdziemy przycisk kierujący nas do wykazu wszystkich biletów. Jest ich niemało. Mieszczą się na trzech kolejnych podstronach. Przy czym podstawowy bilet kosztuje euro 50 i pozwala na 100 minut przejazdu wszystkimi środkami komunikacji miejskiej, z tym, że metrem możemy w tym czasie odbyć jedynie pojedynczą podróż. Bilet, który my kupiliśmy, to jest ten bilet, BIRK, i kupiliśmy dokładnie tą opcję tutaj za 8 euro. Poniżej znajdziemy taką trochę skomplikowaną informację o tym, że w obszarze Rzymu, żeby się poruszać, potrzebujemy kupić bilet na dwie taryfy. O co tutaj chodzi? Obszar Rzymu, czyli strefa A, to są tak naprawdę dwie strefy biletowe. Czyli żeby przejechać z Rzymu, które jest w strefie A, do Bracciano, które jest w strefie B, potrzebujemy kupić bilet na trzy strefy, ponieważ sam Rzym to już są dwie strefy. I jeszcze jedna ważna uwaga o tym bilecie, znajduje się ona na dole strony. Ten bilet nie obowiązuje na dojazdy między Rzymem, na przejazdy między Rzymem a lotniskiem Fiumicino. Skoro mamy już bilet, to ruszamy. Wysiedliśmy na dworcu Roma San Pietro, czyli tuż przy Watykanie i nasze pierwsze kroki skierowaliśmy na plac Świętego Piotra. Watykan to najmniejsze państwo świata i to zarówno pod względem powierzchni, jak i liczby ludności. Na przestrzeni niecałych 5000 metrów mieszczą się jedne z najbardziej znanych atrakcji turystycznych Rzymu, z których najważniejszą jest oczywiście Bazylika Świętego Piotra. Nie zdecydowaliśmy się jednak na zwiedzanie. Bazylikę Świętego Piotra już widzieliśmy, a gigantyczna kolejka turystów przed wejściem dodatkowo nie zachęcała. Po zrobieniu kilku obowiązkowych zdjęć, a jakże, ruszyliśmy dalej, rzucając po drodze okiem na zamek Świętego Anioła. Przeszliśmy przez most Wiktora Emanuela II z dynastii sabaudzkiej, który słynie z tego, że został władcą Królestwa Włoch po zjednoczeniu kraju w 1861 roku. Dalej udaliśmy się w stronę Piazza Navona. Plac ma bardzo charakterystyczny kształt, gdyż powstał na ruinach starożytnego stadionu Domicjana.
Nieco zmęczeni udaliśmy się na kawę do kawiarni Świętego Eustachego, która chwali się tym, że ma najlepszą kawę w Rzymie. Kawa rzeczywiście jest szczególna, pokryta wybitnie grubą i puszystą kremą. Tuż obok znajduje się Panteon. Znów z gigantyczną kolejką turystów, więc tylko popatrzyliśmy z zewnątrz. Panteon to stara świątynia pogańska. Ma 2000 lat i była największą kopułą swoich czasów, a także <laughs> kilkunastu późniejszych wieków. Jej średnica wynosi 44 metry i tyle samo ma wysokość budynku. Dopływ światła do wnętrza zapewnia prawie 8-metrowy okrągły otwór w najwyższym punkcie kopuły, zwany okulusem. Kolejnym naszym celem stała się zlokalizowana oczywiście tuż obok słynna fontanna di Trevi. Za każdym razem jednakowo piękna. Tym razem jednak w pełnym rzymskim słońcu wręcz zapierająca dech w piersiach. Cały ten spacer z licznymi przerwami na podziwianie mniejszych i większych cudów, rozmowy, zdjęcia, kawę i kanapkę z porchettą, czyli rzymskim pieczonym prosiakiem bardzo pysznym, zajął nam nieco ponad 2 godziny. W tym momencie postanowiliśmy zacząć oszczędzać nasze nogi i poszliśmy do najbliższej stacji metra. Nasz bilet za 8 euro, jak pamiętacie, pozwala nam do woli korzystać z komunikacji miejskiej. Tak więc komunikacją miejską udaliśmy się do Bazyliki Matki Boskiej Śnieżnej oraz do Koloseum. Dlaczego wybraliśmy Bazylikę Matki Boskiej Śnieżnej, zwaną też Bazyliką Matki Bożej Większej? Bo jest równie ładna co Bazylika Świętego Piotra i tu jeszcze nie byliśmy. Dostępna jest bezpłatnie i co najważniejsze, nie ma tu takich tłumów jak w Watykanie. Wchodzi się bez żadnego oczekiwania w kolejce. Jeszcze bardziej niż zabytki lubimy zwiedzać tylko targowiska. Zajrzeliśmy na pobliskie Nuovo Mercato Esquilino. Cóż, było niezbyt czysto, ale za to zawartość stoisk wspaniała. Na koniec rzuciliśmy jeszcze okiem na Koloseum. Z dworca Roma Ostiense pełni wrażeń po kilku godzinach leniwego snucia się po Rzymie, ruszyliśmy z powrotem do Bracciano. To był udany urlop. Bracciano jest śliczne i bardzo spokojne. Czas spędza się tutaj głównie na przesiadywaniu w knajpach i kontemplacji otoczenia. W ramach urozmaicenia można wybrać się do Rzymu albo na plażowanie nad Morzem Tyreńskim. Zdecydowanie podoba nam się taki urlop. Główne koszty wyjazdu to przelot 460 zł, zakwaterowanie 1800 zł, transport na miejscu 260 zł oraz bilety i zwiedzanie 80 zł. Razem 2600 zł.
Istotną częścią kosztu transportu na miejscu są przejazdy z lotniska i na lotnisko Fiumicino. Najtańsza opcja to 6 euro od osoby w każdą stronę. Tyle kosztuje autobus, jeżeli wcześniej kupimy bilety przez internet. My jeździliśmy pociągiem za 8 euro. Tu ważna uwaga. Pociągów są dwa rodzaje. Zwykły Trenitalia za 8 euro, czyli ten nasz, który nie jedzie na dworzec Termini, tylko na przykład do dworca Roma Trastevere, czyli Zatybrze, i Leonardo Express za 14 euro. Jeżeli natomiast chodzi o koszty wyżywienia, to mieliśmy dni, kiedy wydawaliśmy grubo ponad 100 euro i takie, kiedy wydawaliśmy niecałe 30 euro. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie popróbowali, co ma do zaoferowania lokalna gastronomia. Nie ma co ukrywać, urlop we Włoszech to przede wszystkim okazja, żeby objeść się owocami morza. Bardzo smakowało nam jedzenie w Trattoria del Castello. Za kolację dla dwóch osób, jedno danie plus napoje, płaciliśmy zwykle około 35 do 40 paru euro. Ale też na przykład kupiliśmy w lokalnym Carrefourze gotowe danie z małży za 5 euro i zjedliśmy w naszym apartamento. Niejedną butelkę opróżniliśmy też na pobliskim skwerku z widokiem na jezioro, zagryzając chipsami o smaku, który u nas nie występuje. W ogóle całkiem dużo jedzenia kupowaliśmy w zwykłych sklepach. Pyszne owoce, pomidory, pancetty do jajecznicy czy rukolę w dużych ilościach. Trafiliśmy też świetne gnocchi z dynią i cienko cięty schab z kością, którego u nas nie ma, a który bardzo szybko dało się przygotować na patelni. Mięso było delikatne i soczyste. Bardzo smaczny obiad z tego wyszedł. Kolejny tip, który możemy się podzielić, to aplikacja, za pomocą których knajpy pozbywają się nadmiaru jedzenia. My korzystaliśmy z Too Good To Go. Kupiliśmy za 18 zł 5 kawałków pizzy al taglio. Jak dla nas starczyło tego na dwa posiłki. Jeżeli chodzi o jedzenie, każdy ma trochę inne preferencje i zwyczaje, więc nie wyszczególniamy tego kosztu. Na pewno dużo da się zaoszczędzić, jeżeli mamy do dyspozycji własną kuchnię i zmywarkę do tego. Nie jest to wcale gorsza opcja od jedzenia po knajpach. W sklepach jest dużo pysznych lokalnych specjałów i gotowców, których u nas nie ma, a których ciekawie jest popróbować. Wydaje mi się, że jest to też mniej tuczący wariant. Za wszystko płaciliśmy kartą w telefonie. Korzystaliśmy z aplikacji Revolut. Dzięki temu nie ponosiliśmy dodatkowych kosztów za przewalutowanie. Jeżeli Wam się podobało, to możecie zasubskrybować nasz kanał. Dziękujemy za uwagę i życzymy Wam własnych super udanych wyjazdów.